Siema, ja nie, bo teraz się nagrywa. Siemka. Igor, przywitaj się, no siemka.
Siema. Elo.
To jest ta jego gruba morda.
Twoja też. A ty sobie pokaż swoją grubą mordę.
Tak, kurde. Oni mnie już znają, bo Igor, wiesz o tym, to jest mój trzeci odcinek na kanale, nie widzowie? Mam nadzieję, że wiecie. Mam nadzieję, że mnie... Dobra, ale na samym zasubskrybujcie mój kanał, bo kto tego nie zrobił... Bo kto tego nie zrobił, czemu ty rozbiłeś okno? Kto tego nie zrobił, to będzie nubem, prawda?
Tak.
Jego sobota będzie miała zły dzień,
Czemu ja ci nie mogę zabić? A, jesteśmy na kije.
bo jak my... Czekaj, bo ja w sumie nie wiem gdzie... A, dobra. Bo jak my nagrywamy, to wy musicie zasubskrybować ten kanał, tak? Bo ta sobota, bo jak my to nagrywamy, to jest sobota ogólnie i ta sobota będzie zła, jak nie zasubskrybuj... Kurde, już nie umiem tego powiedzieć. A kto się chce ze mną spotkać, to zapraszam w poniedziałek do szkoły podstawowej. Nie pytajcie dlaczego, ale no dlatego. Ta szkoła podstawowa jest
Trochę.
w Kuźni Raciborskiej, ulica Piaskowa, ale już nie wiem która, ale szkoła po prostu. Po prostu, no. Bo ja nie mogę się spotkać w ten, bo Igor będzie do mnie przychodził i będziemy wspólnie tutaj nagrywać. Ale mówię, ktoś się chce ze mną spotkać, chce autograf, to możecie przyjść do szkoły.
Zabijesz wieśniaka. Zabiję wieśniaka.
Do szkoły ja chętnie napiszę coś, dałem autograf czy coś.
Jak ty zabijesz wieśniaka.
A ten właśnie będzie, to będzie policjant morderca tak zwany.
Tak zwany jestem morderca.
Tak, dobra.
Ja lubię zabijać.
Ej, ale to jest głupie, bo on się opierdala, a ja tylko robię. Sorry za to słowo, no ale muszę, no. Muszę, prawda, Igorku?
Tik.
Tatik, co ty masz z Brawl Starsem teraz?
Ty jesteś Brawl Starsem.
Tak, Brawl Starsem. Brawl Stars miałeś się nazywać, ale na piąte. Mówię wam, widzowie, on jest downem. On ma chorobę. Nie no, żartuję przecież, nie Igor?
No.
On się teraz tak zasmucił i takie hello darkness, my friend, tak? Dobra, kurde!
Jajko.
Zabij go! Dobra, ja zabiję, bo ja mam lepszy miecz niż ty, haha. Panie policjancie!
Tak?
Już robię więzienie. Kwarc. Nie wysadzaj tego!
Dobrze.
No. Sama nie grzej. Dobra, cicho bądź.
Powiem to twojej mamie.
Nie no, żartuję. Nie mów.
A mogę wysadzić? Jedno, jedno, jedno.
Ale dom możesz.
Ej, a potem jak to zrobimy, nie?
No.
To ten. To może pójdziemy na ten tryb, ten po prostu zwykły i będziemy na tym zwykłym, nie? Co?
No.
Na tym zwykłym, że już będzie, ale tylko musimy jedzenie uzupełnić.
Ja będę mordercą.
Tak. To jest morderca, nie?
Ja morderca jestem.
Nie pytajcie, dlaczego on tak mówi, nie?
Wszedłem sobie, nie drzwiami. A to zrób drugie.
Serio?
To zrób drugie.
<laughs> Jezus! No ty naprawdę wszedłeś nie tymi drzwiami.
No.
Dobra, nie wysadzaj tego więzienia!
Nie wysadzam.
Tak, wcale nie wysadzasz. No nie no! <laughs>
Jakub, ale po co ty tak krzyczysz?
Ale musisz!
Ale po co ty tak krzyczysz?
No ale przestań, mamo, bo Igor się zachowuje teraz.
Ale co mam przestać? No co, no dobrze.
Igor, ale nie będziesz tego wysadzał.
No dobra.
A po co ty to zrobiłeś, Igor, w ogóle?
Bo on lubi tak.
Ja wiem, już nie mam zapalniczki, więc i tak nie będę mógł nic zrobić.
No to nie rób już tak.
Dobra. Wyrzucę TNT, mogę?
No wyrzuć, ale nie tak jak teraz, nie? Wyrzuć to. Wszystko masz wyrzucić.
Będę miał TNT, ale nie będę brał zapalniczki, więc to mi nic więc nie da.
Dobra, panie policjancie, bo ja już tu robię wszystko, każde...
Każdy jajko.
Nie. Mamo? Jak może Igor tu zostanie, to może zrobisz coś na obiad mój mi. Daj jajko. <laughs> No dawaj, bo Igor pewnie posmakuje mu.
No ale przestań, jaka to nie mam bekonu.
No to zrobisz na jakimś mięsku, na jakiejś parówce, znaczy na jakimś mięsku, na jakiejś kiełbasie.
Dzień dobry.
Czekaj, bo ja muszę...
Panie bananie.
Czekaj, bo ja tutaj muszę wszystko ten ładnie dać. Dobrze, że ja dałem tym, bo tego się nie da No przestań!
Ja to zrobiłem.
A w sumie dobrze, bo tu też. Ej, dobra, weź mi pomagaj może, co?
Da?
Bo musimy wszystkie cele tak zrobić. Żebym ja nie robił żadnego podkopu, nie?
Ale zrobiłeś pode mną podkop.
I żeby tutaj, żeby wszystko było ładnie.
Do widzenia. A ja wyrzuciłem jeden bedrock.
Pyk. Jeszcze kolejna drzwi, no. Otwieraj.
Ja zrobię jeszcze.
Pyk, pyk.
To się nagrywa? No to z twoją mamą to tak.
No przestań! Ej, no ale czemu ty mi nagle pomagasz, co?
No bo wysadziłem połowę więzienia. To co, nie mogę?
To będzie koniec na dzisiaj, okej? Zrobimy drugą część. Okej, to nara. Nara, nara.